Zachód słońca w bardzo dzikim, zarośniętym lesie, który znajduje się z dala od ludzkich domostw. W lesie tym trzeba uważać, zwłaszcza o zmroku, na dzikie zwierzęta, na lochę z młodymi. No i szukam miejsca na nocleg. Prognozy pogody zapowiadają spokojną noc. Także już niedługo trzeba znaleźć miejsce i rozwiesić hamak. Tam w oddali, pośrodku kadru, widać spokojnie stojące jelenie. Las sprawia wrażenie naprawdę dziewiczego. Ilekroć tutaj jestem, to w tym rejonie wydaje się, że zwierzęta żyją sobie zupełnie nieniepokojone przez człowieka. Stoją tam, nie uciekają. Chyba nawet są nieprzyzwyczajone do obecności intruzów. Spokojnie sobie chodzą. Nie będę niepokoić tych zwierząt i rozłożę się gdzieś tutaj. Nie będę się tam dalej do nich zapuszczać. Jakbym chciał palić ogień, to mam tutaj bardzo dużo materiału, ale myślę, że nie będzie takiej potrzeby. Godzina 20:15. Jest jeszcze jasno, słońce zachodzi, ale jednak jak się przebywa w gęstym lesie, który jest za moimi plecami, no to ta szarość, która stopniowo zapada, daje się we znaki i ta widoczność jest z każdą chwilą coraz słabsza.
W takim lesie jak ten, który jest oddalony od jakichś większych ośrodków miejskich, to raczej nie spotyka się innych ludzi niż po prostu miejscowych. A miejscowi na ogół nie przebywają, nie chodzą po lasach o zmroku, no może bardziej o świcie, zwłaszcza w sezonie grzybowym. Także szanse na to, że ktoś tutaj się pojawi, są bardzo niskie, ale, co zawsze podkreślam, szanse takie istnieją. Nigdy nie można nabrać przekonania, że nie ma szans, że ktoś się pojawi. Ale być może pojawią się jakieś zwierzęta. Mam tu widok na takie małe polanki i być może zaczną o zmroku podchodzić. Będzie widać przez termowizję. W rejonach, gdzie występują niedźwiedzie, nauczono mnie, że warto obsikać drzewa czy jakieś pnie w pewnej odległości od obozowiska, żeby zniechęcić dzikie zwierzęta do zbliżania się. Tutaj zresztą widzę jakieś odchody dosyć duże. Nie wiem jakiego zwierzęcia, ale raczej nie sarny ani jeleni. Dlatego warto takie obsikiwanie, takie znaczenie terenu wykonywać. No jeżeli się nie chce tego bliskiego podchodzenia, bo być może ktoś chce. Za tą gęstwiną całkiem niedaleko znajduje się taki końcowy, bardzo ustronny podjazd, klepisko przy takim terenie magazynowo-przemysłowym. Jeżeli ktoś by tam nocą bądź nad ranem przyjechał, jeżeli coś by tam się działo, to ja to prawdopodobnie będę dokładnie z tego miejsca, gdzie jestem, słyszeć. Słychać też drogę za mną, ona jest daleko stąd, a mimo to słychać w tej chwili jakieś motory. Nie wiem, czy to słychać. Ale i tak miejsce, w którym teraz jestem, uważam za dosyć ciche. Aczkolwiek gdyby to nie był weekend, mogłoby być inaczej. Tak jak ostatnim razem Już o zmroku, już kiedy jest prawie ciemno, to jeszcze tylko rudzik jako ostatni śpiewa, no i pewnie zacznie śpiewać też jako pierwszy nad ranem. A poza tym słychać jakby coraz głośniej w oddali takie buczenie jakiejś takiej jakby maszyny. Nie mam pomysłu, co to może być za urządzenie. Kojarzy mi się z jakimś transformatorem elektrycznym.
Straszą mnie sarny albo jelenie, które obserwuję przez termowizję od dłuższego czasu. Ale co ciekawe, to nie jest takie typowe szczekanie kozła sarny, tylko takie właśnie ryki, jak przed chwilą się nagrały. Jestem już w śpiworze. Zwierzyna straszyła albo próbowała jakoś zaznaczyć, nie wiem, swoją obecność długo. Obserwowałem cały czas to na termowizji. W końcu ta grupka odeszła. No były to chyba albo trzy jelenie, albo trzy sarny. Czy z rogami nie widziałem żadnego osobnika, ale nie wiem, czy rogi widać w termowizji. Natomiast oddaliły się, teraz nawet coś tam słychać jeszcze. I raczej oddalają się od tego miejsca. Godzina 3:20 w nocy, a właściwie to nad ranem, bo ptaki się już rozśpiewały. W lesie jest głośno. Spać już nie mogę i nie czuję się nawet jakoś zmęczony. Wrażenie termiczne jest dziwne i towarzyszyło mi właściwie całą noc. To znaczy ja już znam to wrażenie z innych nocowań, ale to jest takie jakby funkcjonowanie na granicy marznięcia i niemarznięcia. Głównie od pleców, no i w stopach, bo mam tylko jedną parę skarpet, odczuwa się takie, z braku lepszego określenia, swędzące zimno, ale co ciekawe nie dochodzi do sztywnienia tych na przykład obszarów peryferyjnych, nie dochodzi do sztywnienia palców stóp, tak jakby to było na prawdziwym mrozie. No, według prognoz ta temperatura obecnie to około 10 stopni.
A mam podkoszulek i dwie warstwy wierzchnie, czapkę zimową na głowie, na szyi golf naciągnięty, no i właśnie tą jedną parę skarpet. Tam w oddali widać jeszcze księżyc. Nie wiem, w jakiej fazie jest ten księżyc, ale wygląda to ciekawie, bo jest nad ranem. A nie jest to noc ani późny wieczór. Cały czas słychać w oddali, w budynkach technicznych, czy to przemysłowych, jakiś taki dźwięk właśnie. Ten dźwięk wieczorem wydawał się być cichszy, no a w nocy i nawet teraz stał się głośniejszy. No i brzmi właściwie jak bezustannie, jednostajnie wirująca pralka. Nie wiem, co to jest za urządzenie. Można się do tego dźwięku przyzwyczaić, bo nie jest jakiś nieprzyjemny dla uszu, a jednak jakbym miał wybór znaleźć miejsce, gdzie go nie słychać, to bym takie miejsce wybrał. Tej nocy raczej nie mogę nazwać przyjemną ze względu na chłód, ale też ze względu na różne tajemnicze i wybudzające mnie dźwięki. No ale przynajmniej była ta noc ciekawa właśnie ze względu na te dźwięki, ponieważ no mimo, że ja już nocowałem ponad 20 razy, to wciąż zdarza się, że można usłyszeć zupełnie nowe, bardzo tajemnicze dźwięki. To było zwłaszcza w pierwszej fazie nocy. Słyszałem na przykład, i to całkiem z bliska, takie jakby krótkie gwizdy, które brzmiały trochę jakby to nawet człowiek gwizdał. No cóż, pewnie to były jakieś ptaki, ale ja się całkiem nieźle znam na głosach ptaków i nie przypominam sobie z całego życia, żebym ja gdzieś słyszał tego typu głosy ptaków. No zdarzyło się też, że w nocy jakiś ptak jakby się przebudził i przez chwilę zaśpiewał.
Oprócz tego bardzo głośny, przeraźliwy jakby kwik chyba dzika. Jakieś dziwne, agresywne prychania z oddali, takie jakby można by to porównać trochę do takiego dźwięku, jaki wydaje wściekła czarna pantera. Może tak to można porównać właśnie. No i też z oddali jakieś bardzo dziwne dźwięki. Był taki dźwięk, który przypominał jakby taki krótki krzyk dziecka. Takie dźwięki to często wydają koty albo sowy, ale jednak ja słyszałem takie dźwięki wydawane przez koty i sowy i ten akurat dźwięk jakoś do tego nie pasował. Tutaj też w drodze do lasu, jak się mija takie magazyny, to jest całą dobę taki wielki pies. No i ten pies zaczyna ujadać, jak się mija bramę. No i też w środku nocy ten pies kilkakrotnie zaczynał szczekać, co mnie zastanawia, co lub kto, jaka była przyczyna, że ten pies zaczynał szczekać. 4:06. Trochę się jednak ogrzać muszę. I za chwilę będę powoli zwijać to wszystko.